Witam Was w dzisiejszym odcineczku, a dzisiaj są pociągi w Łodzi Chojny i w Łodzi Fabrycznej. A tutaj przejeżdża przez przejazd ET22665 w kierunku Pabianic. A tu mamy Vectrona Railpool z kontenerami w stronę Łodzi Olechowa. Tam jest chyba wyładowywownia tych kontenerów. A tu odjeżdża N57 AKM z Regio do Łodzi Kaliskiej. Tu przelatują dwie połączone drezynki. Praktycznie takie same PKP PLK. A tu przelatuje 6DG200. Była niedawno w Zduńskiej Woli Karsznice, tam manewrowała, a teraz jedzie chyba do Koluszek. Choć tego ja nie wiem, gdzie ona jedzie, ale na pewno była w Zduńskiej Woli Karsznice. A tu mamy pospolitą ŁKA. A tu odjeżdża tak zwana PESA Link, czyli SA139 z Regio ze stacji Skarżysko-Kamienna do Łodzi Kaliskiej. Ładna okleinka nawet. A tu mamy niestety kolejnego ŁKA, ale trochę innego, bo to jest Poznaniak chyba, nie wiem, ale taki szybki ŁKA i do Poznania on aż jedzie. Więc oddaję. A tu mamy, sorki, bo słaba jakość, bo z innego telefonu eksperymentowałem. ET22905 z kontenerami, które się wyładowuje w Łodzi Olechów. Jedzie do Łodzi Olechów.
Tam jeszcze mamy zbożówki stare. No. A tu już mamy z mojego telefonu, jest lepsza jakość. Tu przelatuje ET22 1090 jakimiś takimi dziwnymi wagonami. Kto wie, to może napisać, ale pewnie nikt nie wie, bo tu nikogo nie ma. Ale nieważne. No i przelatuje przez Łódź Chojny. A tu przez Łódź Chojny przelatuje luzem EU07155 LTG Cargo. I oczywiście pozdrawiam maszynistę za takie piękne RP1. A tu mamy przelot drezynki. Już drugi raz o tej godzinie 9 polecam wpaść na Łódź Chojny w okolicach godziny 9. Już drugi raz drezynka jedzie, więc chyba tam jeżdżą po prostu codziennie. Przelatuję sobie. Pozdrawiam mechaników za RP1. A tu odjeżdża, a jednak nie, a tu mamy stację. Będą nagrania ze stacji Łódź Fabryczna. Tu przyjeżdża EP07356 z Intercity Zosia. Relacji Warszawa Wschodnia Łódź Fabryczna. Przyjeżdża do Łodzi.
Takie ładne żółte czoło w Łodzi zawitało. Mamy tutaj wagon pierwszej klasy, drugiej, bezprzedziałowy, drugiej klasy, znowu bezprzedziałowy, drugiej klasy przedziałowy, drugiej klasy przedziałowy chyba. Też tutaj też jest przedziałowy. Kolejny drugiej klasy przedziałowy. Tu mamy wagon TLK drugiej klasy bezprzedziałowy. No i wagon drugiej klasy też bezprzedziałowy. Bezprzedziałowy wagon drugiej klasy. I koniec składu. Logo PKP Intercity.
Pierwszy raz w kiblu jestem.
A tu
Zobaczcie.
mamy zwiedzanie klasycznego kibla. Takie mamy ładne siedzonka, no i tak on pięknie wygląda. A tu odjeżdża klasyczny EN57812 z Regio do Częstochowy. I pozdrawiam maszynistów albo maszynistów. Tak. Te światełka może będzie widać, nie wiem. No chyba było widać. I już melduje się w tunelu łodzią. Kibel. Klasyczny bibelek. Bibel. Bibelek. Bibel. Perfekt. A tu manewruje EP07544 po przeprowadzeniu składu Intercity Zosia, na którego nie chciało mi się przyjeżdżać, więc podpina się pod Intercity Pobrzeże. Ale będzie tutaj jeden ciekawy składzik też. Jedna ciekawa lokomotywa. Tutaj tak ładnie z boku wygląda, a tu tam już możecie zauważyć tą lokomotywę. Tu odjeżdża 544 z odsyłem Intercity Pobrzeże. Pobrzeże było relacji Kołobrzeg Łódź Fabryczna, a 544 odprowadza go do domku, czyli do Łodzi Kaliskiej, gdzie przenocuje i rano wyruszy do Kołobrzegu. Około godziny 9. A tu mamy okleinkę. Finał 33 WOŚP na Łodzi Fabrycznej się melduje. Taka ładna, tutaj mamy drzwi skrzydłowo łamane w wagonie przedziałowym drugiej klasy. Tu odjeżdża TLK Łęcka już z tym Gryfinem.
EU 160 050. Tutaj mamy wagon drugiej klasy, tam machają. Machają, pozdrawiam dla machających ludzi. Wagony drugiej klasy, tu nietypowo w środku składu. Wagony pierwszej klasy dwa. Tu mamy wagon połówkowy i dwa wagony drugiej klasy na końcu składu. A tutaj mamy, to nie jest przyspieszone, taki szybki start EP071021. To jest dziwne akurat. Te kurdzie, brat dał nastawnik na ostatnią pozycję. <laughs> No dosłownie, według mnie, ale no jakoś ruszył, bo normalnie to by styczniki liniowe mu wywalili. Pozdrawiam tamtego mechanika, bo zgasił nawet światła chyba, żebyśmy mogli zdjęcia porobić. A tu przyjeżdża EP07361 Intercity Zosią z Warszawy Wschodniej do Łodzi Fabrycznej. Takie ładne wagony, niestety Intercity. Dla mnie niestety przynajmniej, bo wolę jeździć wagonami TLK, co się nigdy nie zdarzyło. No, nie, raz jechałem. O, tutaj mamy piękny wagon TLK, no i wagon dalej Intercity. Też w miarę ładne. I tu będzie tabliczka relacyjna składu Intercity Zosia, Warszawa Wschodnia, Łódź Fabryczna, przez takie stacje jak Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Zachodnia, Żyrardów, Skierniewice, Koluszki, Łódź Widzew Fabryczna, a tu podstawia się TLK Łęcka z Chińczykiem EP07534, tak zwany Chińczyk, Chinol, Chinol. No, a na końcu składu będzie Griffin. A tu odjeżdża stary schemat EP07374 z odszyłem Zosi, na której był 361. I tutaj pozdrawiam pana mechanika. No, długie składy są na tej fabrycznej. Takie fajne, długie, długie. Wagon połówkowy i wagon pierwszej klasy na końcu składu.
A tutaj manewruje EP07361, aby podczepić się pod Intercity Pobrzeże, które stoi tam za tymi filarami. Od nowego rozkładu ono tam stoi akurat, bo robi miejsce dla Łęckiej. No, EP07 się zatrzymuje, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli tu dotrwaliście, napiszcie kabanos. Bye bye.